Hej, dzisiaj się zajmujemy aplikacją nagrywarka ekranu. Jak nią zarządzać. Jak wiecie, mamy edytuj wideo, opcję, edytuj zdjęcie, scal wideo i zdjęcie, przesyłanie plików. I tu możemy wybrać zdjęcie. Ja sobie tutaj parę ładnych zdjęć porobiłem i jedno chcę skasować. Kiedyś przyciąłem naprawdę do strasznego poziomu zdjęcia. Przyciąłem sobie do szarego ekranu, naprawdę. Chciałem pobrać płatną już aplikację Photo Editor Pro. Ona już płatna niestety. Trzeba za nią zapłacić. No i co wam wytłumaczę? Mam tu parę zdjęć porobionych. Zdjęć. No i zajmiemy się skal, wideo i zdjęcie. Pokażę wam, o, tu mam takie zdjęcie maluszka. Zajmę się filmem, którego już dosyć nie chcę go mieć. O, teraz możemy go edytować. Możemy to samo zrobić z napisami na YouTube i na darmowym serwisie. Możemy wybrać moment napisów. I to robi czasami wiele osób. Możemy wybrać stosunek. I wrzucę jeden film ze stosunkiem. Ja wam pokażę, jak edytować film za pomocą stosunku. Wyjście, bo chcę wyjść. Klikamy scal, wideo i zdjęcie. Wybieramy film. Klikamy dalej. Wybieramy stosunek.
Ja polecam na wybranie 1 na 1. Tu cover, czyli taki YouTube'owy cover. Lecz ja polecam zdjęcie jak zdjęcie. Stosunek. Klikamy zapisz i musimy czekać na zapisywanie zmian. Ok, jak widzicie, zapisywanie dobiegło końca. Teraz sobie spróbujmy oglądać. Jak widzicie, zobaczyliście, ale ewidentnie to było. I teraz zobaczymy, jak ten film wygląda w serwisie YouTube. Nie mam połączenia Wi-Fi, więc nie mogę przesłać niestety, ale hejka.